Sajmon, otwórz mi wreszcie te drzwi. Ile mogę czekać przed tym domem? Nie mam pojęcia, co on robi.
Ej, Jerry, ty jakiś eksperyment robię, co ja?
Czy ty jesteś go... Co tu się stało? Ej, czy tu właśnie wybuchła jakaś bomba? Sajmon, proszę, uważaj.
Nie, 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 nie patrz, patrz, uciekaj!
Uważaj na to, bo to wybuchnie zaraz. Czemu ty wysadzasz swój własny dom? Czy ty jesteś jakiś niepoważny?
Ej, Jerry, pamiętasz, jak twoja mama kotlety biła schabowe? To patrz, teraz ja tak biję tym młotkiem, pyk!
Ale nie, ale nie w ścianę. No super, bardzo pięknie ci idzie. Widzę, że tutaj jakaś przemiana kuchni, wszystko nowoczesne. Dobra, ładnie, to wiesz co? Ja ci mogę troszkę pomóc, jak tak bardzo chcesz zrobić przemeblowanie.
Tak, tak, który... O! Ej, Jerry, zdenerwował mnie.
Weźmy sobie... U, tu jest butla jakaś. Co ci się stało?
Te drzwi nie chcą się otworzyć, pyk, teraz wychodzę drzwiami.
No przecież za klamkę złap, Sajmon, poczekaj, on cały dom nam wysadza, przecież ja nie mogę na to patrzeć.
A, za klamkę.
Dobra, patrzcie to, my sobie usiądziemy, mamy, o, w ogóle mamy narzędzia i mamy taką fajną bombkę. Ja tą bombkę rzucę sobie, ona spadła pod mapę. Wow, dobra, wybuchło teraz nam to. Mamy jeszcze taki fajny karabinek, chciałbym sobie wysadzić tam. O, co się teraz stało?
No już.
Ja się spaliłem cały. Do twojego domu już na pewno nie wracamy, bo tam jest wszystko zniszczone, dlatego teraz wejdziemy sobie do szkoły. Wiecie, co można robić w szkole? Na przykład możemy wejść do klasy.
Ej, Jerry, jak było w szkole dzisiaj, mam pytanie?
W szkole było dzisiaj naprawdę super, zaraz ci pokażę, jak bardzo mi się podobało. Bum, ściana, no tutaj tablica cała, dawaj Sam, pokaż, co się robi.
A, ej.
Ej, weź tam miejscu, mogę coś sprawdzić? Cyk. Ej, czemu nie mogę cię zniszczyć?
Nie, Jerry, zapraszam za jestem, jestem nauczycielem, chodź tutaj.
E, okej, pójdźmy sobie kawałek na bok, bo...
Dobrze, i dzisiaj iSuper Jerry zapraszam do odpowiedzi.
Uuu, jakie odpowiedzi ty? Pan sobie chyba żartuje. Moja odpowiedź będzie tutaj.
Nie przygotowania, dobrze.
Pan sobie na nie stanie, dokładnie.
E, waga?
Tak, tak, to jest to moja odpowiedź.
Dobra, e, dwieście kilo waż. E, ej, Jerry,
Wow, ej, czemu ci to nie wysadziło? Ale ty masz farta w ogóle. Co ty byś chciał zrobić? Wiesz co, ja ogólnie mam naprawdę dość tej szkoły, dlatego...
zapadło się pode mną waga.
Jak się zapada? Postaw tutaj jedną butlę, może sobie jeszcze pójdziemy do jakiegoś innego miejsca. Co my tutaj dalej mamy? To jest biuro dyrektora!
O, dobrze, to jest kibelek.
U, witam, panie dyrektorze. Prezencik sobie tutaj tylko zostawimy. Dobra, Sajmon, to musisz zrobić ty.
O,
Gdzie ty jesteś? Ja chcę to zniszczyć wszystko.
kiblu.
Jak w kiblu? Ale czekaj, którym? Bo to są dwa. Dobra, wejdźmy sobie do tego. Może będzie gdzieś tutaj. Co tam obok gdzieś wybuchło? Ej, dobra, słyszałem to. To była chyba jednak ta toaleta, mi się troszkę pomyliło. Co tu się stało?
Cztery, zjadłem jedno.
O, wow! Sajmon, <laughs> dobra, to chyba nie był dobry pomysł. Dajmy sobie już spokój z tą toaletą. Miałeś się zająć biurem dyrektora. Chodź tu szybko. No nie wychodź ze szkoły, dawaj!
A, no tak.
Musimy sobie tutaj wszystko wysadzić.
Nie, nie tutaj, wiesz co, po prostu...
Tu jest za dużo książek, ja to patrzcie mogę. Dobra, idź tam i wiesz, co masz zrobić z tą butlą, nie?
Serio?
Ja go tutaj zostawię na chwilkę.
Egzamin ósmoklasisty, możemy go wykraść.
Dobra, to zaraz wybuchnie. Sajmon, no dawaj!
To wybuchnie, dobra, czekaj, uciekaj, dobra, wychodzimy.
No jak wybuchnie, ty masz tą butlę na dole. Dobra, ja ci pokażę, jak to się robi, bo ty nie ogarniasz. Ja mam jakiś pistolecik w ogóle, albo wejdę sobie tutaj do... Wow! Przypomniało mi się, że chyba powinienem sobie zatankować samochód, ale co tutaj robi Sajmon? Ej, przy pana, pan się może odsunąć?
A, wiesz co, nową pracę, idź do sklepu, ja ci tutaj zatankuję, nic się tu nie przejmuj.
Dobra. Nową pracę? A, dobra, dobra, to wszystko mi tam załatw ładnie, my sobie jeszcze pójdziemy do sklepu, ale wiecie, co my z tym sklepem zrobimy? Przecież nie będziemy robić zakupów. A, no właśnie, nawet Sajmona za kasą nie ma, więc możemy sobie zrobić...
Kurde, co się zacięło?
Co tam się dzieje? Czy ty mi właśnie wysadziłeś samochód? Czy wysadził dystrybutor razem z moim samochodem? Sajmon, ja dopiero kupiłem ten samochód, czy ty sobie w ogóle ze mnie żartujesz? Jak ty to w ogóle wysadziłeś? Dobra, czekajcie, może mamy troszkę złą broń, wiesz sobie taką broń?
A raczej tutaj też trzeba chaty, nie?
Nie, ja się stąd odsunę, ja się stąd odsunę. Wow! <laughs> Ale teraz wyleciało wszystko w powietrze. Dobra, ale mieliśmy wrócić do sklepu. Ej, to jest chyba jakiś opuszczony domek, bo ten sklep trzeba cały przecież wysadzić. A w ogóle wiecie, co jest najlepsze? Mamy takie narzędzie i możemy cały ten sklep sobie wyrzucić, wszystko stąd poprzemienić. Ej, ja w ogóle nie wiem, jak to się dokładnie używa, ale możemy sobie naprawdę wszystko zaznaczać. Ej, to jest właśnie ulica nad sklepem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale zniszczyliśmy sobie całą stację bezdomną. Ej, jak tu się pali wszystko. I chyba muszę sobie w ogóle załatwić nowy samochód. Sajmon, mogę wiedzieć, kto to jest? Czemu tutaj są jacyś ludzie?
Jerry, zaprosiłem kolegów do niszczenia, zobacz, tam idą.
Jak kolegów do niszczenia? Przecież my nie mieliśmy... A, chyba mieliśmy w ogóle zniszczyć całą tą mapę.
O, Lejs mi Ucieka, Chips, Chips ucieka przede mną.
Co tu się teraz dzieje? Dobra, wiecie co? Ja ogólnie znam jedno bardzo ciekawe miejsce na tej mapie, tylko musimy sobie wziąć naszą tutaj pompkę, bardzo fajną, zniszczymy sobie tą ścianę i to powinno być tak dokładnie tutaj największa bomba na serwerze. Wiecie, że jeżeli tu wysadzimy, to chyba pół mapy zniszczy? Ja w sumie sam do końca nie wiem, ale musimy to zrobić, tylko ja sam do końca nie wiem jak sam. Chciałbyś mi z tym pomóc? Co tutaj się dzieje? Ej, oni naprawdę nam całą mapę wysadzają.
Pewnie, Jerry, że tak.
Dobra, podejdźmy sobie jeszcze raz do tego. Mamy tutaj, o, to sobie postawimy. To będzie idealne, żeby to wysadzić. Patrzcie, postawmy sobie teraz to tutaj. I muszę jakoś w to trafić, żeby wszystko się wysadziło. Ej, jest coś wybuchło jeszcze, ale to jednak nie jest dalej to. A, bo tutaj jakieś pokrętełko jeszcze było. Dobra, nie wiem, tym się zajmie Sajmon. Zaraz sobie do tego wrócimy. Ja cały czas tylko słyszę, jak się coś niszczy.
Tak, jestem profesjonalistą, Jerry.
Czemu on do nas strzela z pistoletu? Ty jesteś profesjonalistą? Dobrze, skoro taki z siebie profesjonalista, to proszę, pokaż nam, jak to zniszczyć.
Mhm.
Wow, co się teraz stało? To właśnie wybuchło i zniszczyło cały dom. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, co się dzieje w środku tego domu, bo pięknie wy... Mogę też drzwi w ogóle otworzyć? Wow, ej, Sajmon, jaki piękny dom. Nie mam pojęcia, kogo to jest chatka, ale naprawdę <laughs> świetnie wygląda. Kogo ty zaprosisz na serio? Czemu twoi koledzy mają broń i wszystko niszczą?
Nie mam pojęcia, ich tak naprawdę nie znam.
Nie, już mam dość tego miejsca. Dobra, ale wiecie co? Pamiętajcie, że dalej mamy naprawdę świetne narzędzia. Ja w ogóle chyba mogę sobie ich przestawiać. Albo cały ten budynek, mogę go zaznaczyć. Patrzcie teraz to. Wow, cały budynek wstawiliśmy sobie. Ej, aż mam lagi normalnie w inne miejsce. Tutaj nie ma kompletnie nic. Ej, tu jest nawet jakaś baza wojskowa. Wiecie co? Skoro tu jest baza wojskowa, to tam pewnie jest na pewno co wysadzać. A może jakiś czołg sobie znajdziemy? No, z tego co widzę, to chyba jest tutaj jakaś lekka przebudowa. To, co się dzieje, to jest po prostu niesamowite. Sajmon, gdzie ty w ogóle jesteś? Czy ty siedzisz w tym kiblu czasami?
O, czekaj, Jerry, nareszcie, bo to po prostu...
Jak mam czekać? Wiesz co, poczekaj, może sobie do ciebie podejdę, tylko mam nadzieję, że tutaj się nic złego... Czemu to jest słonik? Wow, ej, czy ty właśnie wybuchłeś? Eee, okej, no w sumie tutaj wybucha naprawdę dosłownie wszystko, więc wejdźmy sobie teraz do tej bazy militarnej. Może nawet... Co się stało? Ja właśnie widziałem, jak samochód sobie poleciał gdzieś tam na mapą. O, właśnie sobie tam gdzieś poleciał na budynek. I mamy tutaj jedną ogromną butlę chyba z gazem, więc słuchajcie, jeżeli my to teraz wysadzimy, to cała mapa powinna dosłownie się spalić, więc mam nadzieję, że nam się uda. I teraz tak, weźmy sobie bardzo dużo tych butelek, porozstawiamy naokoło tej ogromnej, no nie, ja nawet nie wiem sam do końca, co to jest. Wracam sobie tutaj z powrotem i dzieją się naprawdę bardzo dziwne rzeczy, ale pamiętajcie, musimy wysadzić butlę. Sajmon, co ci się stało? Czy ty właśnie wysadziłeś tą butlę? Czemu to jest sama latająca głowa?
Nie wiem co, o, wysadzili mnie.
O, co teraz? Ej, nie wiem, to jest naprawdę mega dziwne miejsce. Uuu, tu jest jakiś taki zwykły domek z Robloxa, taki kompletnie najzwyklejszy, no ale musimy sobie jakoś oczywiście przejść przez tą siatkę, więc postawię sobie tutaj minę.
Ej, czy, czemu cię Chips goni?
Jaki? No właśnie nie wiem, czemu mnie goni, ale niech mnie zostawi. Ej, ja mogę przez to wyjść? Dobra, wyszedłem sobie teraz przez to. Zostawcie mi spokój. Uciekam sobie teraz do tego domu, bo wygląda naprawdę mega ciekawie. A czy coś będzie w środku? Nie, w środku niestety nie ma kompletnie nic. Ale pamiętajcie, że ja mam kostkę, magiczną kostkę, która pozwala mi na przenoszenie wszystkiego, co jest. Ten domek się zawalił w połowie. Sajmon, co powiesz o tej pięknej, niezniszczonej wcale mapie przez twoich kolegów?
Wiesz co, Jerry, powiem tylko jedną rzecz, że tutaj jest jeden domek.
Co jest? Ej, tu jeszcze jest jeden ocalały dom, nie wierzę w to. Jedyna budowla, która nie została zniszczona. Ej, możemy wejść do środka?
Co, otwórz mi, a, drzwi, czekaj.
Jerry, uważaj, zobacz do Jerry,
Wow, jestem w środku, co tu? Nie, tu jest kolejna bomba. Ej, wiesz, jak oni to zobaczą, to będzie po tej mapie?
spokojnie, ja się, nie, ja się znam na tym, spokojnie, spokojnie.
Dobra, ty się zajmij.
Jerry, od, odkręciłem coś.
Sajmon, nie zamykaj mi tego. Je Jak odkręcasz? Dobra, czekaj, czekaj, zostaw, ja się tym zajmę. Okej, teraz jest chyba bardzo dobrze. Weź tutaj jakieś zaworki poprzekręcaj i tak dalej. Mi się już stąd wyjść udało, a teraz ty się tam e, jakoś może tym zajmij.
Dobra. Tak, chyba sama się doładuje.
Jak doładuję? No miałeś się tym zająć. Ej, gdzie ja tą bombę rzuciłem?
O, ej, Jerry, nie na sufit!
A, w lampę. Spokojnie, przecież, ej, właśnie zniszczyliśmy chyba jeden ocalały dom stąd. Mogę jakoś wejść, przecież są wszystkie drzwi pozamykane. Co to jest? Ej, moja bomba się chyba właśnie popsuła. Jest na niej napisane ładowanie lol. No to bardzo fajna bombka, cieszę się, że się popsuła. Da, Sajmon się dalej zajmuje tym naszym boilerkiem. Są wszystkie drzwi w ogóle popsute. Co ty właśnie zrobiłeś, Sajmon? Ej, słyszałem ten wybuch.
Ej, Jerry, bo wyrzuciło mnie.
A, to wybuchło wszystko. Wow, <laughs> co się teraz stało? Właśnie wybuchłem. Sajmon, udało mi się znaleźć schron, tylko że jest tu jakieś bardzo dziwne zwierzę.
Ej, Jerry, teraz padnę, o!
Co ty? Ej, no nie spadaj z tego, jesteśmy właśnie w schronie, to już nic nie powinno nam się stać. Poza tym, że jest tu jakaś chodząca wiewiórka. Nie wiem w sumie, kim ty jesteś. Co jest? Ej! Czemu ona wysadza wszystko? Jak tak patrzę, co tutaj się dzieje, to na tej mapie chyba nie ma żadnego schronu, naprawdę. Ale widziałem jedno bardzo ważne miejsce. Gdzieś na końcu mapy jest sekretny kamień, pod którym będziemy mogli się ukryć. Albo zbudować sobie w jakąś jaskinię. Tylko znowu gdzieś uciekł Sajmon, więc zaraz muszę go sobie znaleźć. Ale ta mapa wygląda naprawdę strasznie. Tu jest wszystko zniszczone, co jest tylko możliwe. A szczególnie ta stacja, tamten dom. Nie, no, no dobra, dosłownie wszystko. Już prawie jestem na miejscu i słuchajcie, tutaj chyba faktycznie jest jakiś schron. Podobno budował to Sajmon, więc jestem ciekawy, co może być na środku. Widziałem go, dobra, jest tutaj. Sajmon, co ty tutaj powiedz?
Rozwalę to, ukryć!
Nie, co ty robisz? No ja na tej mapie chyba nie ma jednak żadnego schronu. Wiecie co, ja już mam tego naprawdę dość. Koniec z tym, wracam do swojego domu. Tutaj leży kawałek ze stacji. A, dobra, już nieważne. Wejdźmy sobie do środka. Ej, czekajcie, czy ktoś się właśnie wkradł do mojego domu? Co to ma być? Dobra, wejdźmy sobie do środka. Mogę otworzyć te drzwi? Sajmon, co ty robisz w moim domu?
Może nie opędza, to może to dorzucę, też powinno chyba być okej.
Jak dorzucisz? Nie, nie dorzucaj nic, dobra, to nawet dom i teraz Sajmon, przecież to wybuchnie zaraz, to jest mój dom.
O, oj, Jerry, co ty tu robisz? Ej, drzwi się zaklinowały, Jerry, o!
O, jak za... Czy ty właśnie wysadziłeś mój dom? Nie, dobra, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, ja już mam tego dość, straciłem dzisiaj mój dom, całą mapę i naprawdę wszystko dosłownie zostało.
Jerry, ale żyje. <laughs> Ej, Jerry, parę pyk.
No tak, dzięki Sajmon, świetnie ci po prostu idzie. Narka wszystkim.